Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Minecraft Survival. Tak, widzimy się w pierwszym odcinku w nowym roku na tym kanale, właśnie z Survivalu. No i bez zbędnego gadania, tak jak ja to mam w zwyczaju, zajmijmy się tym, czym powinniśmy się zająć. To jest, no jak widzicie, z jedzeniem jest krucho, zostały mi jabłka, więc pora się udać na małą wyprawę, malutką, która da nam mięsko. I co jeszcze? Oj, gnoju ty, bita ruro. Ale go siekłem. Siekłem go, aż mu się odbiło. No, tak jak pamiętamy w ostatnim odcinku troszkę mi się zginęło. No tak to już bywa. W tym odcinku mówię, idziemy po mięso, czy... No po mięso chyba. Musimy zrobić sobie farmę wreszcie i zagrodę dla zwierząt. Tutaj nic nie robiłem, tutaj przy naszej chacie. Tutaj wszystko się będzie rozwijać. Ja wam zrobię timelapsa, jak będę to wykopywał. Bo w tym roku mam taką właśnie zajawkę na timelapsy właśnie. Będę wam robił, tak jak już tego filmu jeszcze wy nie widzicie, ale w najbliższym tygodniu albo następnym tygodniu będziecie widzieć film z farminga i tam też mówiłem o tym, że te timelapsy będą w filmach występować, żeby was nie zanudzać i żeby też to było ciekawe i przyjemne w oglądaniu. No, więc na przykład skopaniu tutaj tej dziury i chałupy i w ogóle ogarniania tutaj terenu będą w odcinku wstawione timelapsy. Na początku filmu będzie timelapse. Tutaj w tym miejscu muszę zrobić tą zagrodę dla zwierząt. To jest obowiązek, że tutaj musi ona być. Tylko jeszcze nie mam zwierząt. To taki problem mały jest, ale to się ogarnie. Teraz tak, też moim małym takim, może nie marzeniem, ale moją małą chęcią jest, może nie chęcią, ale no chciałbym wreszcie diamenty ogarnąć, bo chciałbym już popchnąć nasz postęp i pójść w kierunku Netheru, czy też innych struktur, chociażby tutaj mamy obok monument, ale on jest na przyszłość do odwiedzenia, no ale mówię, przydałoby się coś tutaj wykarczować. Z tego wszystkiego porobię wam timelapsy, wszystko będzie nagrywane, wszystko będzie pokazywane spokojnie, nic nie będę wycinał, usuwał i tak dalej, i tak dalej. To jest trzcina, więc ja jej nie będę brał, bo to jest obok, tam jest wilk. Kość wyrzuciłem, więc no trochę słabo. Powie mi ktoś, czemu tu nie ma żadnych zwierząt? Albo o, świnka. Niestety świnka jest jedna. Ja nie wiem, czy ja chcę zabijać jedną świnkę. Bo nie wiem, czy lepiej by nie było sobie zagonić tych zwierząt do zagrody i zacząć ich rozmnażać, ale problem jest taki, że nie możemy tego zrobić, dlatego że nie mamy ani marchewki, ani pszenicy. Pszenicę możemy zrobić, ale marchewki już niezbyt. Więc jeszcze jedno, co... O, tam jest, zaraz tam pójdziemy. Musimy się wrócić do tej wioski, w której byliśmy, jak poszukiwaliśmy tego miejsca. Ona jest niedaleko. I tam, o, żelazo. Ja sobie wezmę, wiecie, nigdy nie zaszkodzi.
Surowca więcej. Zawsze się przyda. Chciałbym, tak jak mówiłem, znaleźć zejście niżej, bo kurde, diamenty. O! Aha, fajnie, że pochodnie wziąłem, super jestem. Dobra, na szczęście widać jako tako. Cokolwiek. Nie, tu nic nie ma. Siema. Nie ma co tu łazić. Znowu będę łaził 40 minut po kopalni. Starczy. Weźmy trochę węgla, dlatego że trzeba odbić sobie ten <laughs> poziom, który straciliśmy w poprzednim odcinku w głupi sposób. Znaczy, czy ja wiem, czy głupi, no skąd ja mogłem wiedzieć, że tam jest taka ogromna dziura, do której wpadnę i się zabiję, więc to nie była moja wina, tylko miałem pecha. Tak. I teraz tak, no chyba tu jest ul, to też dobrze, że mamy tutaj pszczoły w okolicy, ale my pójdziemy sobie... Kurde, boję się, chociaż ta wioska chyba daleko nie była. Boję się, dobra, no. Chyba nic nie odwalę. Tak, żeby zgubić to miejsce. Najwyżej, oj, cholera. No, mam plan B najwyżej. Tak. O, to chyba w tamtym kierunku było, co nie? Na tych równinach, chociaż nie w tamtym miejscu, ale gdzieś tam mi się wydaje. Bo my z tej strony przyszliśmy. Więc my sobie tutaj pójdźmy. Nie zapisałem sobie koordynatów, ale ufam sobie, że pamiętam, gdzie to było. I tu już mi się podoba, bo tu są krowy. O kurde. Taka wytrzymała. Okej. No musimy to mięsko zebrać. Co prawda mało tego mięska, ale no trzeba jakoś żyć. Świnka, sorry. Tu jeszcze jedna była. Tylko tak się... Gdzie ja tą świnkę widziałem? Tutaj jest i tam chyba... Dobra, nie wiem. Okej, idziemy dalej. Zaraz się zgubię w tym lesie, tak się tutaj szałapucę. Że nic dobrego z tego nie wyniknie. Tutaj jest też ładnie. Coś tutaj będzie można kiedyś ogarnąć. Na pewno będzie ogarniane. No i w przyszłości te odcinki będą wyglądały trochę inaczej, jak już wszystko zrobimy. Ale o to się nie martwcie, ja to zaaranżuję w taki sposób i zorganizuję w taki sposób, że te filmy będzie się fajnie oglądało. Nie będzie żadnego zanudzania. I to tutaj w tym kierunku idziemy i tu gdzieś będzie ta wioska. Więc ja dobrze idę, mam taką nadzieję. Tak, tutaj gdzieś na tych równinach była wioska. Tam jest monument, tu są owieczki, które też sobie... Tam są krowy, owce, ale tam jest mała owca.
Okej, szybkie ciosy. Żeby nie cierpieli. I teraz tak. Tu gdzieś jest ta wiocha. Chociaż, kurde, nie pamiętam jak to było daleko, bo jakiś dystans na pewno był, ale jaki? To niezbyt pamiętam. I trochę mnie to martwi. Mam nadzieję, że nie jakoś giga daleko. Tutaj mi się wydaje, że to było. Tu szliśmy na bank. Tędy przechodziliśmy. Tam jest pustynia. Tam są kolejne krówki. Kurczaki. O. Aha. Stój. Wszystkie zwierzątka sobie tam ogarniemy spokojnie. Nie teraz, ale przyjdzie na to czas. Na pewno nie będzie to takie łatwe. Patrząc na to, jak tam jest zalesiony teren. Tam jest ciężko o zwierzęta. Więc może być problem. Ale tutaj problemu ze zwierzętami nie ma. Czemu tyle uderzeń przeżyła? Pewnie dlatego, że jestem kaleką. Tej małej krówki nie, tutaj nie będziemy zabijać, ale te świnki... Przepraszam. <laughs> Dobra, i teraz to będzie po lewo. Z tego, co dobrze się orientuję. Owieckę jedną. Oj! Kurde. No idziemy teraz generalnie w kierunku tam samego początku. I tu będzie ta wioska na bank. Mhm. Zrobimy sobie w tej wiosce motyczkę. I sobie tą motyką pozbieramy. Tak, tam jest góra. I ta wioska była... Jest, dobrze pamiętałem. Więc jak dobrze dotarłem, to i dobrze wrócimy. W dobrym kierunku. Też jedzonka już trochę uzbieraliśmy. Co prawda nie dużo, ale zawsze coś. A my sobie zbierzemy stąd hejbale. Ej, ale świnko, nie rób mi tego. I teraz tak. Siup. Okej, i już jesteśmy w tej wiosce. Pyk. Ale ja mam zeza. Dobra. Jesteśmy i... Oby jak najwięcej o dobra, hejbali. Tutaj są, tu jest nawet dzwon. Jak to się zbiera ręką? Znaczy łopatą się zbiera tak, a ręką? Chyba tak samo. Wiem, że motyką będzie szybciej, ale zanim ja tą motykę zrobię, to chyba nie ma sensu. Ale ta góra jest ładna.
Ta góra jest serio ładna i tam coś można byłoby zrobić. Szkoda, że ja tego miejsca nie zobaczyłem. Ale tam, gdzie jesteśmy, też jest ładnie. Tam trzeba wykarczować te tereny, bo tam jest za dużo drzew. Psuje to klimat, a tu jest bardzo ładnie. Tu jest przejrzyście, jest wioska. Ale nie, tam też mi się bardzo... O, kotek. Tak rzadko się je widuje. Przynajmniej ja. Farmerzy, witam. Za emeralda 6 chlebków, za 15 buraków. On jest... A, jego odwiedzaliśmy w odcinku. Tam jest golem. Ale tu jest dużo tego. Dobra, będziemy mieli dużo jedzenia. <laughs> Wyprawa udana. Szkoda, że musieliśmy ograbić wieśniaków. Ale oni sobie to wyhodują. Zresztą my na pewno się tą wioską kiedyś, kiedyś zaopiekujemy. I sobie wyprodukujemy tutaj, skoro są villagerzy, to sobie zrobimy villagera z mendingiem. Bo chyba o to chodzi, co nie? Pyk i pyk. I teraz tak, idziemy spać. Siema! Ojeju, malutki. O, ja tu zostawiłem te banery. Dobrze wiedzieć, ale problem. Chciałbym się przespać. Znajdę gdzieś wolne łóżko? Czy jestem RIP? <laughs> Znaczy mógłbym sobie zrobić. O, tam był lektern. Moglibyśmy zrobić mendingarza. Kurde, gnoju! Ja chcę spać. Ja nie chcę tu umierać z wami. O, kotek. Gdzie może być wolne łóżko? Czy tu jest tyle villagerów, że są wszyscy? O kurde. Kurde, gnoju! Zaraz cię puszczę. Wyśpisz się jutro. Albo śpij ze mną, a nie... No, połóż się. Czy tu są zagroza ze świnkami? To jest? Jaka super akcja. I co jest tutaj? Tam są owce. Tam jest ta góra. Tam jest w ogóle żelazo, zobaczcie tam, o. Co to może być? To no, nie wiem, co to jest. Nie będę im tego niszczył. Bo ta wioska jest na tyle blisko, że mogę sobie tutaj zawsze wrócić. Już chyba zabrałem im całą tą tabelę. Trochę mi źle z tym, że ich obrabowałem z ich dobytku. Tu może jakąś kopalnię bym znalazł. Szkoda, szkoda. Tutaj zwierzaczki mają. Przepraszam. Ja już tak mam. Tu jest brewing stand, on też się przyda. O, tu jest jeszcze jeden hay bale. Zobaczcie, ile tego mamy. Bardzo dużo. To jedzenie sobie zrobimy w domu, żeby teraz nam nie zajmowało dużo miejsca. Mięsko. Mięska też żeśmy uzbierali. Tu są rzeczy ze zwierząt. Jabłka, węgiel tutaj dam sobie z żelazem. I żegnam was na razie, drodzy, drodzy wieśniacy.
Ja tutaj się wami zaopiekuję. Ja wam oddam to kiedyś z nawiązką. Teraz moglibyśmy jeszcze zahaczyć o jakieś... Chociaż ja nie chcę tutaj znajdywać diamentów w tych okolicach, dlatego że będę tutaj musiał lecieć z tym złotym kilofem, co nie? Bo ja chcę to pierwsze diamenty wykopać kilofem z fortuną. Bo skoro go dostałem, znalazłem go w skrzynce. Skoro on tam był, to ja nie chcę tego marnować. Tej okazji, żeby pierwsze diamenty mieć z fortuną. Coś pięknego. Żeby pierwszy drop, tam mam chyba 30 użyć tego kilofa, więc to jest bardzo mało. Więc tylko 30 rud diamentów można wykopać tą fortuną 2. Więc liczę, że diamentów z tego będzie około staka. I to by naprawdę było fajnym początkiem. By było na zbroję, na narzędzia. Na wszystko by starczyło i jeszcze by zostało. I moglibyśmy już gdzieś się wybierać. Wiecie, ja chcę... Kurde, no nie chciałem ginąć tam w tym poprzednim odcinku. Chciałem, wiecie, jak najdłużej utrzymać się delfinki. Utrzymać się bez śmierci, no bo zobaczcie, nic, jeszcze żaden... Powolutku chciałem do Netheru wejść, jak już będę, wiecie, zaopatrzony w zbroję i te sprawy. No ja w taki głupi sposób zginąłem tak naprawdę bez żadnej ingerencji. Sam z siebie tam wpadłem. Więc no jedna śmierć na koncie jest. Jest jedna śmierć na koncie. No i tak, i dni się liczą od nowa. Mamy już 7. dzień. No niestety. Ale no, tak to już bywa w Minecrafcie, że dzieją się rzeczy, których się nie spodziewamy i to było idealnym przykładem na to, że tak się właśnie dzieje. Siema świnko. Ale ja, kurde, jak jestem. A, szkoda gadać, co ja robię. Dobra, jesteśmy już w naszych rejonach. Zobaczcie, jakie tu jest wszystko zalesione. Co to jest? Owieczka. Tam jest ten monument, a my idziemy już w stronę chałupki, którą już widać najprawdopodobniej. Nie wiem jak z czasem filmu, ale skoro czasu filmu nie znam, to jeszcze trochę pogramy i sobie pójdziemy do kopalni może? Nie wiem, czy do kopalni, czy nie do kopalni. Sprawdzimy sobie to. No tak, tak zrobimy. Chwila ciszy. Chwilę się nie odzywałem. O, już widzę moją górę. Musiałem sobie przemyśleć, co ja chcę jeszcze zrobić w tym odcinku. Żeby tak na pałę nie gadać. O, jest wilk, którego widzieliśmy na początku i tam jest... To już jest chyba moja góra.
Tak, już widzę daszek mój. Witam, witam z powrotem. Bardzo mi miło. Fajnie, fajnie, że się wyprawa uda, że mamy jedzenie na najbliższe kilka odcinków. Też powinienem oszczędzać to jedzenie i nie sprintować tak, bo mi się nigdzie nie śpieszy. A jak droga by była za długa, to ja bym wam to po prostu przyspieszył. A tak to jedzenie marnujemy i tak to właśnie wygląda. Jabłuszko sobie zjemy jeszcze. Okej, i tutaj, no tak jak mówię, tutaj trzeba wykarczować to obowiązkowo. Wyrównać teren. No, a powoli elegancko to wygląda. Ten węgielek sobie weźmiemy, bo tu właśnie będziemy robić. Tą nie, ciągle stajnia mówię. Zagrodę, nie stajnię. Schodami się tutaj zajmiemy, wejściem się zajmiemy. Wszystko. Chciałbym to połączyć, tylko nie wiem, czy to się uda, bo wiecie, to jest tu. To jest na tym chyba stopniu. O ile dobrze patrzę. I to jest tutaj. Idealnie w tym miejscu. Więc to by trzeba było przesunąć. Przejście by było... Coś się wykmini, może w prawo. No wiecie, żeby to jakoś tutaj zaaranżować. Tutaj jakąś wieżę bym wybudował, albo może tą wieżę trochę wyżej. My sobie pójdźmy... Oj, nie tutaj, tylko tutaj. Cholera. Tutaj. Zjemy sobie to jabłuszko. I teraz tak, węgiel. Weźmy sobie go na pół. I przepalmy sobie to mięsko. I to mięsko, to co mamy najwięcej. A jeżeli chodzi o to, to sobie to rozwalmy. I zobaczcie, ile będziemy mieli chleba. Pyk, stak i półtora staka chleba nam się zdobyło z tego. Ja tego oczywiście całego... Mam ziemniaczki, o. Ja tego całego nie będę brał oczywiście ze sobą, bo to się może źle skończyć. I jak zginę, to wszystko to stracę, więc tak bym nie chciał. Tu jest, tutaj odkładamy te itemki. To już chyba tego nigdy nie użyjemy, ale sobie to zostawię. Żelazo, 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 żelazo sobie damy tutaj. No i to jak się przepali, to ja sobie to podmienię. Jeszcze wełna, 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 wełnę odkładamy. Tutaj? Chyba tak, dobra. I pójdźmy jeszcze... A, pochodnie chciałem wziąć. Mam pochodnie jeszcze w ogóle, czy muszę sobie je stworzyć? Muszę sobie stworzyć. Raz, dwa, cztery sobie zróbmy węgielki.
Okej. I sobie tutaj pójdźmy. Chociaż, kurde, nie jest już za długi ten film. Wiecie, nie chcę ich robić zbyt długich. Chcę, żeby dany film się skupiał na jednej rzeczy, a nie ja tak będę... Dobra, najwyżej się pożegnam z wami w tej kopalni. Może szybko się uda znaleźć te wymarzone diamenty. No chociaż wiecie. Ja tutaj widzę kilka plusów i minusów tego, że ja tutaj na tą wyprawę pójdę. Albo ja wiem, co zrobię. Zejdźmy sobie tutaj na dół. O! Jest nasza kopalnia, w której byliśmy dwa odcinki temu. W przedostatnim odcinku byliśmy tutaj. I teraz sobie tutaj zejdziemy. Mamy żelazny kilof, wydobędziemy sobie złoto, redstone i te sprawy. Ale to zrobimy już w następnym odcinku z tej serii. Żegnam się z wami, drodzy widzowie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej i innych serii na moim kanale. Poleciałem tą formułką, co zawsze. Do usłyszenia. Cześć!